Gość Radia Łódź. Zaprasza Dorota Matyjasik.
Była mistrzyni Europy, siatkarka, trenerka, posłanka Koalicji Obywatelskiej Małgorzata Niemczyk jest naszym gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani poseł, zacznijmy od bulwersującej sprawy i zdjęć, które ukazały się w mediach społecznościowych. Prawdopodobnie to zdjęcia pochodzące ze Zgierza. Dziecko z odsłoniętą tylną częścią ciała, właśnie tą wrażliwą częścią ciała. O co chodzi? Jakie ma pani informacje na ten temat?
Dziecko związane. No, wiem, że zostało złożone już zawiadomienie do prokuratury. Jestem w kontakcie z przewodniczącym Rady Miejskiej, z Łukaszem Wróblewskim. Wiem, że dzisiaj y, osoby ze środowiska zapaśniczego mają się tam zgłosić. Y, chcę również z nimi jeszcze dzisiaj porozmawiać. Być może będziemy w tej sprawie, jak i również w sprawie szermierki zwoływać dodatkowe posiedzenie Sejmu, Komisji Sejmowej Sportu, aby y, dowiedzieć się, o co chodzi, no bo ewidentnie mamy tutaj do czynienia z przemocą rówieśniczą i to jeszcze przemoc rówieśnicza, z tego co informacja do mnie dociera, y, przez wykonywaną przez dziecko trenera i jeszcze przez kadrowicza, więc to podwójnie bulwersuje.
A mm, proszę opisać, co się na tym zdjęciu znajduje i kto.
Nie chcę opisywać, dlatego że nie jestem upoważniona ani do podawania imion i nazwisk, ani myślę, myślę, że jeżeli osoby są zainteresowane, to bez problemu znajdą te rzeczy w sieci. No ja od wielu lat, kiedy walczę, walczę o to, żeby sport w, na, w naszym kraju był wolny od przemocy, stąd między innymi w nowelizacji ustawy o sporcie, którą niestety prezydent Andrzej Duda skierował nam do Trybunału Konstytucyjnego, była powołanie biura i funkcji Rzecznika Ochrony Praw Zawodników, który przede wszystkim miał edukować, miał badać to zjawisko przemocy, miał również reprezentować poszkodowanych, jeżeli by do tego doszło. Dzisiaj po raz kolejny i wczoraj miałem wiele rozmów właśnie również z szermierzami, którzy mówią, że ich prawa nie są przestrzegane, są łamane regulaminy, tak więc no, no, widzimy, że ta funkcja i ten rzecznik jest bardzo potrzebny, a niestety nowela leży w T K.
Pani poseł, ale jeszcze zapytam, odbiera to pani jako przemoc, a może to tylko taki żart?
No, jeżeli wiem, że jest skierowana sprawa do prokuratury, to myślę, że dotyczy ona przemocy, a nie żartu.
Chciałam porozmawiać właśnie o tej zawetowanej ustawie przez prezydenta. Co z tym dalej się dzieje? Czy ona będzie jeszcze raz przedkładana na biurko prezydenta po wyborach?
Mam obietnicę od Rafała Trzaskowskiego, że kiedy zostanie prezydentem, natychmiast ten wniosek będzie wycofany z Trybunału Konstytucyjnego i ta ustawa wejdzie w życie, bo ta ustawa jest dobra, ona jest po wieloletnich konsultacjach. Ona wcześniej była składana jako projekt poselski, później minister Sławomir Nitras uzupełnił ją, wziął jako projekt rządowy, tak więc te konsultacje były naprawdę bardzo rzetelne i bardzo dobre, robione z całym środowiskiem sportowym. Tam w tej ustawie jest dodatkowo to, że zawodnicy będą mieli prawo do swoich przedstawicieli, których będą sami wybierać do zarządów Polskich Związków Sportowych. Tam w ustawie będzie zagwarantowany parytet płci w polskich związkach sportowych, bo polskie związki sportowe są monopolistami, a sport zarówno uprawiają dziewczynki, kobiety, jak i mężczyźni i ta reprezentacja kobiet zawsze w zarządach do tej pory była niedostateczna, a są to wytyczne do zrealizowania przez Międzynarodowy Komitet Olimpijski, który dał te wytyczne wszystkim członkom swojej organizacji.
Ta ustawa leży sobie po prostu w tym trybunale
No leży, a właściwie wszystkie zapisy, wszystkie zapisy, które tam są, są prosportowe, prozawodnicze, yy, więc ja tym bardziej nie rozumiem, dlaczego yy, prezydent tak zrobił.
i jeść nie woła, tak?
Być może, że to jest efekt jakby wspierania pana prezesa P K O L-u, pana Radosława Piesiewicza przez prezydenta Andrzeja Dudę.
Który jeszcze ma się dobrze, choć rozmawiałyśmy o tym pół roku temu, jak pamiętam. Pani poseł, kampania wyborcza trwa. P O rusza teraz w teren, by dotrzeć do kobiet, by te głosowały na Rafała Trzaskowskiego. Chciałam zapytać, czy kobiety w terenie pytają, co z depenalizacją aborcji, co z bezpłatną, dostępną powszechnie antykoncepcją awaryjną.
Przewija się ten temat. Rozmawiamy o postulatach zrealizowanych oraz rozmawiamy o tych postulatach, których nie udało nam się zrealizować. Akurat w Łódzkim, w Łęczycy, w Łasku, w Łowiczu, w Aleksandrowie Łódzkim, w Łodzi i również w Piotrkowie Trybunalskim była z nami Dorota Łoboda, która jest przewodniczącą tej komisji sejmowej, która zajmuje się jakby porozumieniem pomiędzy koalicjantami, aby do tej, aby aborcja do dwunastego tygodnia była możliwa. Na ten moment nie ma takiego koalicyjnego porozumienia i jest
Nie ma nawet depenalizacji aborcji.
i mamy uzgodnione, że w okresie teraz kampanijnym ten pro, te projekty, te fragmenty projektów, bo równie dobrze każdy klub mógłby złożyć swój, swój projekt, nie będą wchodzić na obrady Sejmu. Nie chcemy, żeby kampania wyborcza była tym zdominowana, dlatego że wiele dobrych rzeczy zostało zrealizowanych. Objeżdżając region, rozmawialiśmy o tym, rozmawialiśmy o in vitro, które zostało przywrócone finansowanie, rozmawialiśmy o urlopie dla wcześniaków, rozmawialiśmy o programie tak zwanym Babciowe tysiąc pięćset, o aktywnym maluchu, bezpłatnych miejscach w żłobkach, o szczepieniach H P V i tych wielu innych również postulatach, które pan prezydent Rafał Trzaskowski realizuje w Warszawie. Postulatów kobiet, który jest o wiele więcej zrealizowanych niż na terenie całej Polski, tak? I który obiecuje, że te rzeczy będą również, ale w tych wszystkich rozmowach przejawia nam się przede wszystkim bezpieczeństwo, pani redaktor.
Tylko jeszcze jest problem taki, że nawet, nawet Rafał Trzaskowski, jeżeli zostanie prezydentem, też nie będzie mógł podpisać gotowych ustaw, których nie ma.
Tak, dokładnie. Ale w tych rozmowach przejawia nam się przede wszystkim bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo jest przez kobiety odmiane przez wszystkie przypadki. Dotyczy ono zarówno bezpieczeństwa w sensie geopolitycznym i one same mówią, że one chcą mieć zwierzchnika sił zbrojnych osobę odpowiedzialną, osobę przewidywalną i osobę, która potrafi negocjować, potrafi zarządzać i która ma w tym doświadczenia, bo pamiętajmy, że prezydent Rafał Trzaskowski nie jest tylko, nie, w swojej karierze nie był tylko prezydentem Warszawy i to dwukrotnie wybranym w pierwszej turze przez y, mieszkańców, ale był również europosłem, był ministrem, był posłem, więc jego doświadczenie jest naprawdę olbrzymie.
Pani poseł, jaki wynik obstawia pani dzisiejszego meczu? Mówię o siatkarkach L K S-u i meczu ze Stalą Mielec.
siedemnasta trzydzieści się zaczyna.
siedemnasta trzydzieści, jeżeli łodzianki nie wygrają, niestety nie będzie medali, nie będzie też zapowiadanego meczu w niedzielę.
My musimy tam wysłać maksymalną ilość pozytywnych fluidów i pozytywnej energii i mam nadzieję, że dziewczyny podejdą do tego meczu bardzo spokojnie. Tam nerwowość w ogóle nie jest potrzebna. W Mielcu na tej hali gra się fatalnie. Tam publiczność też jest bardzo y, agresywna, tak więc na pewno przed dziewczynami bardzo trudne zadanie. No, trochę zrobiły sobie je na...
W mediach społecznościowych można przeczytać już, że na pewno łodzianki przyjadą z nożem na gardle.
Tak, bo to jest mecz być albo nie być. Mielczanki są oczywiście, mają ten jeden mecz zapasu wygrany, przywieziony z Łodzi. Gra jest do dwóch wygranych meczy, ale ja jestem przekonana, że dziewczyny dadzą radę, dlatego że to w końcu grała druga drużyna tabeli z siódmą.
Można zrobić formę, można zaskoczyć przeciwnika na jeden mecz, ale nie na trzy mecze, a jestem przekonana, że będziemy mogli kibicować w trzecim meczu w Łodzi i bardzo za to trzymam kciuki.
Mówimy o play-offach i, i zechce pani wytypować jakiś wynik? Czy tylko na wygraną? Pani liczy trzy jeden.
trzy jeden.
Małgorzata Niemczyk.